Witam serdecznie. Obok mnie Michał Bartoszak, jeden z najlepszych biegaczy długodystansowych, także średniodystansowych w latach dziewięćdziesiątych w Polsce, olimpijczyk z Aten w maratonie z dwa tysiące czwartego roku. Mija dwadzieścia lat od twojego biegu maratońskiego w Atenach. Czy pamiętasz, jak wówczas wyglądała technologia butów biegowych, w jakich butach biegałeś, czym się charakteryzowały te buty, w których biegałeś w latach dziewięćdziesiątych, no i na początku lat dwutysięcznych?
Myślę, że tych emocji olimpijskich nigdy nie zapomnę. To było rzeczywiście wielkie przeżycie i również pamiętam technologię i buty, jakie były wtedy używane. No więc no to buty, w których ja startowałem, a buty, w których w tej chwili mógłbym startować, no to jest niebo a ziemia. To technologia jest tak gigantycznie poszła do, do przodu, że Państwo, jeżeli zobaczycie na start jakiegokolwiek biegu, to w pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej linii prawie nie ma nikogo, który startuje w butach tak zwanych takich tych oldschoolowych, w jakich my żeśmy startowali, moje pokolenie. Teraz generalnie wszyscy startują w butach, które używają płytki karbonowej bądź nylonowej. I to rzeczywiście te buty, no one, no w tych bieg-, butach się po prostu biega dużo, dużo szybciej.
A rozmawiamy o butach, dlatego że obecnie zajmujesz się e, promocją marki Saucony w Polsce i odpowiadasz za biznes Saucony w Polsce. Za nami e, bardzo fajna wystawka, jeśli chodzi o najnowszą ofertę butów biegowych. Jakbyś mógł nam opowiedzieć troszeczkę o tym, co tutaj widzimy, które modele e, uważasz za najciekawsze z oferty Saucony?
Na dzień dzisiejszy takimi dwoma butami, które dla mnie są absolutnym hitem, y, to jest but Ride, który jest przeznaczony dla ludzi, którzy, dla biegaczy, którzy mają nogi neutralne bądź supinują, i Guide, który jest bucikiem, który wspiera overpronatorów, ludzi, którym uciekają troszeczkę nogi do środka. To jest, to jest Guide, mamy go w dwóch farbach męskich i w jednym kolorze damskim. I tutaj mamy dwa buciki w kolorze męskim i jednego bucika w kolorze damskim. Guide został przebudowany diametralnie. W Guidzie nie ma już stosowanych pianek podwójnie spienionych, czyli twardszego materiału, tylko po prostu ten bucik jest, jest geometria tego buta się zmieniła. Wkładając tego buta, yy, wkładając nogę do tego buta, rzeczywiście no, czujemy, że, że nie jesteśmy w stanie yy, dać nodze, nie dajemy swobody, że noga nie robi tego, co chce, tylko, tylko po prostu but ustawia nogę tak, jak ona powinna być.
Czyli zgodnie z nazwą modelu.
Tak jak zgod-, dokładnie Guide. Natomiast jeżeli chodzi o, o Ride'a, Ride został wyposażony w, w piankę, która jest zarezerwowana dla butów zupełnie z wyższej półki, czyli po prostu Ride dostał amortyzację Triumpha. Różni się od Triumpha tym, że on ma osiem milimetrów dropu, yy, Triumph ma dziesięć milimetrów dropu, natomiast jeżeli chodzi o system amortyzacyjny, jest ten sam. Czyli buty są Zostały, ceny zostały z zeszłego roku, natomiast but jest diametralnie nowy. No, została tylko chyba nazwa y, tego Guide'a i Ride'a, także to są buciki, z których jestem bardzo dumny i wiem, że one nam pomogą, nie wiem, odzyskać albo zyskać nowych, y, nowych klientów, nowych biegaczy.
Ja mogę potwierdzić, bo ja akurat miałem okazję testować model Ride niedawno, także zachęcam do lektury testu na magazyn bieganie kropka p l. I rzeczywiście jest to bardzo ciekawy, bardzo wygodny but na codzienne treningi. Ale mamy też ofertę butów z najwyższej półki, najszybsz-, dla najszybszych biegaczy kierowaną. Od treningowo-startowych po już najbardziej wyczynowe model, czyli model Elite na samej górze. Jak, co mógł, co mógłbyś o nich powiedzieć?
W nowej kolekcji mamy bucika Endorphina Speeda, to jest tak, jak dobrze zauważyłeś, to jest but, który ma, ma płytkę nylonową, nie y, karbonową. Jest troszeczkę bardziej przyjazny, znaczy przyjazny znaczy to, że jest bardziej miękki i but, którego powiedzmy, no, rekomendowałbym na szybsze rozbiegania albo na takie te treningi, jeżeli mam nadzieję, że wiecie Państwo, o czym mówię, na drugi zakres, trzeci zakres, tempa i również absolutnie wystarczają na start. Natomiast i później mamy bucika, akurat tutaj, którego Państwu chcę przedstawić, to jest but również, który jest bardzo fajny na, do codziennego biegania i również y, ma płytkę tutaj karbonową na długości siedemdziesiąt pięć procent, czyli trzy czwarte płytki karbonowej i też rzeczywiście będziemy bardzo mocno odczuwali tą, to popychanie do przodu, tą pomoc po prostu technologii. No i mamy buta absolutnie high-endowego, z najwyższej półki, dla którego została stworzona specjalna pianka, najbardziej responsywna, który w zasadzie nie waży nic, a amortyzacyjnie jest bardzo zaawansowany i tutaj jest pełna, pełna płytka karbonowa. Czyli każdy, mam nadzieję, przychodząc do nas, znajdzie coś dla siebie.
Zapraszamy na stoisko, zapraszamy na stronę internetową, bo też buty oczywiście można kupić w sklepie internetowym. Bardzo dziękuję za przedstawienie tej oferty. No i oczywiście życzę powodzenia w rozwoju, dalszym rozwoju marki na rynku polskim.